Co ma wspólnego Adam Mickiewicz i Interstellar Christophera Nolana? Nic. No, prawie nic. Adama Mickiewicza wszyscy doskonale znamy ze szkół. To nasz wieszcz narodowy, twórca takich dzieł jak Pan Tadeusz i Dziady. Ale mało kto wie, że nasz wieszcz narodowy pisał także literaturę science fiction. Historia przyszłości, bo tak nazywało się to zaginione dzieło Adama Mickiewicza, opowiadało o przyszłości ludzkości, w której to potrafimy zawieszać na niebie ogromne teleskopy obserwujące inne planety. Opanowaliśmy system szybkiego, globalnego przesyłu informacji oraz potrafiliśmy wznosić się do nieba na ogromnych balonach. Przypominam, że to dzieło powstało przed wynalezieniem telefonu. Gdyby rękopisy tego dzieła nie zaginęły, to mówilibyśmy dzisiaj o Mickiewiczu jako prekursorze literatury science fiction. I kto wie, być może dzisiaj Nolan kręciłby swój nowy film na podstawie tego dzieła. Czy Mickiewicz zostawiłby mi obserwację i serduszko po tej rolce? No nie wiem. Ale po więcej takich treści zapraszam Cię do zaobserwowania mnie.